No witam, to Randze kropka p l, lecimy sobie, oczywiście jesteśmy w Fernbusie, jakby to powiedział. I dzisiaj taki chciałbym zrobić poradnik, jak programować guziki, albo przycisk, przyciski prędzej. Nie każdy ma kierownicę, ale może sobie to, nie wiem, albo na klawiaturze, albo może gdzieś na joysticku robić. Zależy kto jak woli. No ja na przykład tutaj już mam po, sobie porobione i zrobimy na przykład wszystko od nowa. Zresetuję całe urządzenie. Ja oczywiście mam i Pro trzy D i Logitecha. No i zrobimy sobie wartość do domyślnych. No i teraz jak widać trzeba robić kierownicą, kręcić w lewą stronę i, po, i na powrót. I teraz w prawą stronę kierownicę i z powrotem. No teraz ma, kto ma pedały, to se wciska pedały, pedał przyspieszenia. Tu mamy pedał hamowania, o. I zróbmy tak, jest i jest. I zróbmy hamowanie, mam i kierownica pracuje. Dobra, tu mamy potwierdzenie. I teraz sobie robimy dalej. Mamy i tego kierunkowskazów, instalacja, jaki przycisk. Ja mam na przykład łopatki, robię lewą łopatkę od kierownicy i robię drugą. I potwierdzam, retarder nie robię, bo to jest autobus, to nie robię. Dobra, już mamy i zrobione. Teraz przejdziemy sobie do pana silnika. Włącz, wyłącz silnik. I co się robimy tak. Wciskamy sobie tu, nie wywalamy tego przycisku w ogóle, tylko robimy tu, wjeżdżamy tu, tu, jeszcze raz i robimy sobie, ja robię to na skrzyni biegów, mam te przyciski dwa, cztery, czerwone, to robię pierwszy jako włączenie silnika. Już mam. I lecimy dalej. Zróbmy sobie światło, światło, światło drogowe i robimy sobie na przykład na kierownicy. Pierwszy od góry na tych sześciu przyciskach małych robię sobie i o, światełka drogowe.
Tempomacik robimy też. Wciskamy i na kierownicy i oczywiście pierwszy z lewej strony czerwony guzik przycisku. Mały. To mamy tempomat. Oczywiście, jak ja tu widzę, mamy wycieraczki. Wycieraczki daje drugi czerwony z lewej strony, środkowy. To mamy o, o, usuń jeden, a zostaw to. Dobra. No i jedziemy dalej, nie? Hamulec ręczny możemy sobie zrobić z strony lewej na kierownicy, na małych przyciskach i robimy sobie ostatni czerwony. Dobra. No i tu się zaczyna przeboje, dyskoteka. Zamknij, otwórz przednie drzwi. To ja bym sobie dał to na przykład na skrzyni biegów. Drugi przycisk z czerwonych na skrzyni biegów. Mam. Otwórz, zamknij tylne drzwi. To mamy te drugie drzwi środkowe na pewno. I zrobimy mu drugi przycisk. Nie, trzeci. Bo mi się rozwali wszystko. O właśnie. A to nie, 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 nie. Anuluj. To my zrobimy wtedy przycisk na kierownicy. O, coś mi tu nie wiesz, coś mi te przyciski nie za bardzo pokazują. Dobra, ale zróbmy wtedy tak. Tu już bym miał, o, bo to sobie i teraz zróbmy luk bagażowy prawy musi być. No, lukę jakbym bagażnika, to bym musiał dać mu na przykład na skrzyni biegów jako trzeci. Usuń, bo to musi być wtedy. Przednie lewe, to nie. Ja lewych nie robię w ogóle, bo to lewe to wiadomo, że od strony kierowcy. Ja tamtych nie otwieram. Dobra, i teraz bierzemy sobie skrzynię biegów pod siebie. Wciskamy. Robimy i jak ktoś ma skrzynię biegu, to bieg do przodu rzucić i już mamy bieg do przodu. A jak chcemy do tyłu, to robimy skrzynię bieg do tyłu, wajchę. I już mamy. Co by tu jeszcze wam pokazać? To już bodajże nic nie będzie. Aha, spojrzenie w lewo, w prawo możemy zrobić na krzyżaku.
Robię spojrzenie na krzyżaku. Jedno. I robię podprawę. O, i już mamy zaprogramowane prawie wszystko. Dobra. Teraz robimy tak. Rozpocznij grę. No dobra. Jest, jest jak jest. Tego pana też. Nie będziemy tu za dużo czaić, bo to szkoda czasu. Patrzymy, co wyszło teraz nam. Teraz powinno wyjść, ale może być problem z tymi drzwiami tam, mi się wydaje. Poczekajmy chwilę. Zobaczymy, co tu będzie się działo. Ale to dopiero jak wejdziemy. Zbyt długie to są te. Zbyt długo wejść, chyba że musimy mieć większy klocek. Myślę, że u takiego to szybko wchodzi, po te pytanie dla niego nagrywam. No i dla tych, co, których nie wiedzą, jak to programować. Także, no panie, włącz pan. O, i jesteśmy już przy busie nowym. Otwieramy ziemię. Dobra. I siadamy. I teraz będziemy zamykać. Zobaczymy, czy działają przyciski. Tu działa. Drzwi działają. I zobaczmy, czy teraz się otworzył. Luka bagażowa się otworzyła. Zamyka. Aha, on ma przez pomyłkę dwa razy zaprogramowałem coś nie coś i muszę wyjść, by to poprawiać wszystko. Ale tego pana jeszcze otwórz. Muszę, będę musiał wszystko poprawić, bo ze względu, że mi tu będzie pier... Patent. Dwa przyciski nie mogą być. Wtedy będzie się gubić. Tu mamy otwarte. Mamy też, tu jeszcze trzeba wziąć drzwi otwarte. Dobra, zamykamy ten luk. Dobra, tu zamkniemy. Tu zamykamy. I jeszcze jeden tu zamknięty.
I sprawdzimy, bo ja tutaj coś mi się wydaje, że on tutaj mi tutaj nie bardzo mi to pokazuje. Zobaczymy. Ale myślę, że pozamykany jest. Zamknięty oczywiście. Ale z drugiej strony po prostu działa, tylko po prostu ma podwójne przyciski. Wszystkiego te, co mają, to chodzą. Tego pana zamykam. O. Zobaczymy, czy jeszcze nam się autobus włączy. Autobus się włączy. Bierzemy hamulec, zobaczymy, czy się wyłączy. Hamulec się wyłączy. I na tym właśnie polega cały siła. Fajnie, nie wiem, ok. Ale te światełka to... Aha, dobra. Światełka to sobie w miarę lubię zamować. Wtedy wiem, gdzie się włączają. Dobra. I wejdziemy w drugą stronę. Takie kurwa grzebanie. Dobra. I tu sobie robimy. Zobaczymy, czy to już. I teraz biegi wrzucę. Zetkę wcisnę i robimy. Lecimy do Lipska. Chodzi? Chodzi. Hamulec. Rozglądam się. Tu lewa strona. A zobaczymy, czy otworzymy okno. F sześć było to bodajże. To początek. Dobra, i mamy okienko. Przebieg i zrobione. Dobra. Zobaczymy co. Aha, i kierunek jeszcze. Kierunek działa. Też działa. Radyjko podkręcamy na plus. I teraz już. I to jest cała filozofia programowania przycisków do Fernbusa. Ale oczywiście to wiadomo, nie? Nie każdy ma kierownicę i nie każdy może wiedzieć, jak to się robi. Także ja zaciągam, wyłączam tego pana i to by było wszystko na dzień dzisiejszy u mnie. Myślę, że wszystko jest ok. Także do następnego razu i komentarze proszę. Cześć.